Teraz jeszcze wam chcę opowiedzieć, że wujek mi proponował rakietą e, wyprawę na Księżyc, na Marsa, do Saturna, na wszystkie planety byśmy mogli zwiedzić, ale powiedziałam sobie nie, bo tam są ufolutki, a ja się ich boję, bo są takie okropne. Mogę to do niego e, przesłać, że one są takie okropne, ale już mu to powtarzam, ale on nadal gada o tych wszystkich wyprawach. Kazałam mu, żeby mnie oprowadził po rakiecie, ale nie zdążyłam. I teraz już mnie nie oprowadzi, bo on ma taką tajną rakietę. Ja nie wierzę o to, ale to musi być prawda. Ale ja myślę, że to są tylko bajeczki. Tak mój kuzyn też myśli. I, nie, i pamiętajcie, że jak wam się filmiki spodobają, to proszę e, subskrybujcie mój kanał. Dzięki, pa!